Witajcie, z tej strony Max, a w tym filmie pokażę Wam, czym są syndykaty, jak one działają, jak się do konkretnego przyłączyć oraz jak farmić punkty. Obecnie w grze jest 19 syndykatów, 6 frakcyjnych, 2 syndykaty na Cetus, 3 na Fortunie, 2 na Nekralisku, 1 na Zarimanie, a do tego Konklawę, Cefalon Symaris oraz Garnizon Kala. Jest jeszcze syndykat związany z cykliczną operacją Plaga z Gwiazd oraz Gwiezdny Szlak. Ten ostatni nie jest dokładnie takim syndykatem jak wszystkie inne, jednak jest ich pewną wariacją. W tym materiale opiszę wyłącznie 6 podstawowych frakcyjnych oraz te niepowiązane z otwartymi światami, oprócz Zarimana. On oraz syndykaty na Fortunie, Cetusie i Nekralisku zostały już przeze mnie opisane w osobnych, dedykowanych dla nich filmach. Linki do nich widzicie teraz w prawym górnym rogu ekranu, znajdziecie je również w opisie. By mieć dostęp do syndykatów frakcyjnych, musicie osiągnąć trzecią maestrę lub wyższą. Wtedy odblokuje się na orbiterze panel do zarządzania syndykatami. Z jego pomocą możecie złożyć przysięgę w jednym z 6 syndykatów lub przenieść się do jego siedziby. Który syndykat powinniście wybrać? To zależy od Was. Każdy ma do zaoferowania inne dobra, różnego rodzaju augmenty na różne postacie, czy też różne bronie. W każdej chwili możecie zmienić syndykat, jednak nie można mieć wszystkich naraz, a bycie sojusznikiem danej frakcji ma też pewne konsekwencje. Każdy syndykat ma swojego sojusznika, rywala oraz wroga. Syndykaty współpracują ze sobą parami, jednak każdy z nich ma innych rywali i wrogów. To, że rozgrywamy misję będąc członkiem jakiegoś konkretnego syndykatu, będzie przynosiło zyski również sojusznikowi, jednak będzie negatywnie wpływało na stosunki z ich rywalami i wrogami. Przedstawię na przykładzie. Jeśli dołączycie do Stalowego Meridianu, to zdobywając na misji 1000 punktów w ich syndykacie, zdobędziecie również 500 punktów w Czerwonym Woalu, jednak konsekwencją tego będzie utrata 500 punktów w Nowej Loce oraz 1000 w sekwencji Perrin. Oto jak wyglądają relacje wszystkich syndykatów wzajemnie ze sobą. Nie ma możliwości, by mieć dobre relacje z każdym z frakcyjnych syndykatów. Najłatwiej utrzymać pozytywne stosunki z dwoma, jeśli jednak ktoś by chciał, można mieć takowe nawet z czterema, jednak wymaga to więcej pracy. Z sześcioma natomiast nie jest to możliwe. W dalszej części filmu dokładnie wyjaśnię, jak postępować, by mieć pozytywne relacje z czterema. Wróćmy jednak do tego, jak dołączyć do któregoś z nich. Otwórzcie panel do zarządzania syndykatami na waszym orbiterze. Jeśli jeszcze nigdy nie składaliście przysięgi lub ją zmieniacie, zobaczycie taki oto ekran. Po wyborze jednego z syndykatów, ekran zmieni swój wygląd. Po lewej będą kafelki syndykatów, po kliknięciu w które będziecie mogli przejrzeć ich ofertę lub skoczyć do ich siedziby. Po prawej stronie natomiast będziecie mieli przycisk Zmień przysięgę. Od momentu jej złożenia 15% zdobywanego na misjach doświadczenia będzie przeliczone na punkty do syndykatu, do którego przynależycie. Możecie jednocześnie złożyć przysięgę tylko jednemu syndykatowi, ale możecie ją zmienić w dowolnym momencie.
Każdego dnia do wybranego syndykatu będziecie mogli zdobyć konkretną ilość punktów. Wasz dzienny limit zwiększa się wraz ze zdobywaną maestrą, a jego ilość na dany poziom liczony jest według wzoru. DL, czyli dzienny limit, wynosi 6,5 tysiąca plus 750 punktów pomnożone przez numer waszej maestry. Wasz dzienny limit wyświetlony jest nad panelem do zarządzania syndykatami lub w profilu. W Polsce resetuje się on o pierwszej lub drugiej w nocy. Jest to zależne od czasu letniego i zimowego. Poza dziennym limitem są również syndykatowe misje, które odblokowują się po osiągnięciu pierwszej rangi w danym syndykacie. Rozgrywkę na takowej misji widzicie od początku tego materiału. Są one dostępne w specjalnej zakładce w nawigacji. Na czym taka misja polega? Nie różni się ona zbytnio od zwyczajnych wersji. Może to być eksterminacja, obrona mobilna, przetrwanie na 10 minut albo też jakiś sabotaż. Różnicą w tych misjach jest to, że zazwyczaj rozgrywacie je z dwoma pomocnikami z danego syndykatu, a na samej misji możecie znaleźć specjalne obiekty, syndykatowe medaliony. Na każdej misji możecie znaleźć maksymalnie 8, ale może się też zdarzyć, że na danej mapie nie będzie żadnego. Można je potem wymienić u specjalnego NPC-a w pomieszczeniu danej frakcji na przekaźniku za dodatkowe punkty syndykatu, które są poza dziennym limitem. Zwykłe medaliony są warte 500 punktów, niepowszechne 1000, a rzadkie aż 5000. Jeśli na danej misji są medaliony, to jeden z nich zawsze będzie rzadki. Jest to stała reguła. Dzięki temu z jednej misji z samych medalionów zarabiacie około 10 tysięcy punktów, jeśli znajdziecie wszystkie 8. Dobrze, ale jak ich szukać? Po pierwsze, włączcie dużą mapę klawiszem M. To bardzo ułatwi sprawę. Do tego potrzebujecie wykrywania łupów oraz jakiejś obszarowej broni, jak na przykład Ignis. Jeśli chcecie go używać, nie zapomnijcie włożyć jakiegoś moda na przebicie. Możecie również dodać mod, który zwiększy jego skuteczność, burza ognia. Albo skuteczna również będzie umiejętność Warframe'a, która rozbija pojemniki, jak na przykład czwórka Zaku. Dzięki temu będziecie w stanie szybko i sprawnie otwierać wszystkie kontenery i podnosić wszystko, co pokazuje minimapa, ponieważ medaliony są na niej oznaczone jako surowiec lub kontener. Zwiedzając pomieszczenia, raz po raz podskakujcie wysoko. Często medaliony mogą leżeć w różnych nietypowych miejscach, pod sufitem albo w jakichś specjalnych wnękach, o których nie mieliście pojęcia. Im większy zasięg wykrywania łupów, tym lepiej, a z czasem nauczycie się na pamięć, gdzie takie medaliony mogą leżeć i będziecie ich szukali szybciej. Ale jeśli macie już dostęp do Zarimana, możecie zdobyć tam Parallaksa. Jeśli chcecie wiedzieć dokładnie, jak on działa i jak go zdobyć, sprawdźcie film, który wyświetla się teraz w prawym górnym rogu ekranu, link do niego znajduje się również w opisie. Dzięki Parallaksowi w ramach wsparcia powietrznego będziecie mogli skorzystać z umiejętności Wzrok Orokin. Syndykatowe medaliony oraz inne unikalne obiekty znajdujące się w zasięgu 150 metrów od punktu użycia zostaną oznaczone na mapie dla wszystkich graczy. Używając tego, szybciej nauczycie się, gdzie ich szukać. Na medaliony nie działają żadne wzmacniacze surowców. W dzienny limit natomiast nie wlicza się nagroda punktowa za ukończenie misji. Ile zdobędziecie punktów z danej misji, widzicie na ekranie jej wyboru. Wartość ta zostanie zwiększona o 15%. Dodatkowo możecie też zetknąć się z uniwersalnym medalionem, wartym 1000 punktów. Możecie go zdobyć na misjach typu zakłócenie i wymienialny jest u większości syndykatów.
Wspomniałem wcześniej o randze syndykatu. W każdym z frakcyjnych syndykatów możecie mieć rangę od -2 do 5. Na początku macie rangę 0, neutralny. Rozgrywając misję będziecie zdobywać punkty i mając już ich maksimum, możecie przejść na kolejny poziom poprzez poświęcenie wszystkich punktów oraz złożeniu daniny. Będą to kredyty, surowce, a z czasem nawet części Prime. Jednak w innych syndykatach będziecie pogarszali relacje do poziomu -1 oraz -2. Będzie się to wiązało z wizytą szwadronu śmierci. Wrogo nastawiony syndykat od czasu do czasu naśle na was kilka eximusów. Nie jest to wysoka cena za możliwość wspinania się po randze w innych syndykatach. Każda kolejna ranga wymaga coraz większej ilości punktów, by móc zwiększyć poziom. Na piątej randze możecie maksymalnie posiadać 132 tysiące punktów. A teraz wróćmy do tematu dobrych relacji. Co zrobić, by mieć aż 4 frakcyjne syndykaty na plusie? Musicie działać w następujący sposób. Przyłączacie się do dwóch syndykatów, na schemacie syndykat 1 i syndykat 2 oraz ich sojusznicy, sojusznik 1 i sojusznik 2. Które to mogą być syndykaty, decydują dwa konkretne warunki. Warunek pierwszy. Syndykat pierwszy nie może mieć za rywala ani za wroga syndykatu drugiego, ani sojusznika drugiego. Warunek drugi. Syndykat drugi musi mieć za rywala sojusznika pierwszego. I teraz wbijacie syndykat pierwszy na rangę pierwszą, potem syndykat drugi na rangę pierwszą. Od teraz, gdy macie dostępne misje syndykatowe, wracacie z przysięgą do syndykatu pierwszego i już jej nie zmieniacie. Sposób zwiększania reputacji jest następujący. Najważniejsze jest, byście wykorzystywali dzienny limit punktów. To nim zwiększycie syndykat pierwszy oraz jego sojusznika, który z kolei będzie tracił 50% tego, co zdobędziecie na misjach syndykatowych dla drugiego syndykatu. Robiąc zarazem misję dla obu syndykatów, wyjdziecie mniej więcej u sojusznika z punktami na zero. Zależy od misji, jakie danego dnia się wylosują, ale nie będą to wielkie różnice. Najważniejsze, by zużywać dzienny limit, ponieważ wtedy zapewnicie przyrost u sojusznika pierwszego. Podsumowując, jak musi wyglądać wasza współpraca z syndykatami? Po pierwsze, współpracując z syndykatem pierwszym, nie obniżacie reputacji ani w drugim, ani u jego sojusznika. Po drugie, rozgrywacie misje syndykatowe najpierw dla syndykatu pierwszego, potem dla drugiego, by nie zaczynać od negatywnych wpływów dla sojusznika pierwszego. Należy również unikać sytuacji, gdzie właśnie zyskaliście nową rangę u sojusznika pierwszego i rozgrywacie misję dla drugiego syndykatu, gdyż wtedy spadniecie z nowo uzyskanej rangi. Po trzecie, zużywajcie dzienny limit punktów, by z sojusznikiem pierwszym wychodzić na plus. W takich scenariuszach możecie umieścić następujące syndykaty. Syndykat pierwszy, stalowy meridian, syndykat drugi, cefalon suda. Wtedy zyskujecie czerwony woal oraz arbitraże hexis. Lub na pierwszym miejscu woal, a na drugim loka. Zyskujecie meridian oraz perrin. Istnieje również trzecia możliwość posiadania czterech syndykatów. Jednak tutaj zasady są delikatnie inne. Stawiacie w roli pierwszych syndykatów sekwencję perrin oraz hexisów. Te jednak nie pasują do przedstawionego schematu, ponieważ są oni wzajemnie swoimi rywalami. Jednak ich sojusznicze syndykaty nie cierpią na tej relacji. Powoduje to, że ta czwórka jest najwolniej rozwijanym zestawem syndykatów, jednak dalej możliwym. Niemniej osobiście polecam pierwszy lub drugi zestaw. Nie trzeba aż tyle uważać na bilans zysków i strat.
Dobrze, przejdźmy do mniej skomplikowanych rzeczy. Konklawę. Jest to syndykat podobny do frakcyjnego. Inicjacja na przekaźniku, dzienny limit, nagrody za punkty, a punkty z misji. Jednak nie da się tutaj mieć negatywnej rangi, a misje nie są zwyczajne. Są to rozgrywki PvP, dostępne ze specjalnego panelu po prawej stronie od nawigacji w orbiterze. Anihilacja. Każdy na każdego. Drużynowa anihilacja. Dwie drużyny przeciwko sobie. Przechwycenie cefalona? Przechwyć wrogą jednostkę i dostarcz do swojej, nie pozwalając przeciwnikowi na to samo. Ostatni tryb to lunaro. Dwie drużyny maksymalnie po trzech graczy, dwie bramki oraz specjalny pazur do chwytania i miotania piłką. Punkty dostajecie za ukończenie misji oraz za pokonanych przeciwników lub zdobyte bramki. Dodatkowo w panelu konklawę w prawym górnym rogu są dostępne dzienne wyzwania oraz cotygodniowe misje. Wykonując je, zdobędziecie dodatkowe punkty spoza dziennego limitu. Jeśli natomiast zaliczycie wszystkie misje, otrzymacie na skrzynkę odbiorczą dużą nagrodę od Teshina. 50 tysięcy punktów, rzadką postawę do broni, 10 sztuk rzadkiego surowca oraz 100 tysięcy kredytów. Należy pamiętać, że na konklawę bronie oraz postacie mają zmienione statystyki, a tryb ten posiada dedykowane mody. Przejdźmy dalej. Cefalon Symaris. Znajdziecie go na przekaźniku. Zajmuje się przechowywaniem różnorakich gatunków istot, ludzkich i nie tylko. Po wejściu do jego pomieszczenia zobaczycie w centrum punkt z samym cefalonem, a z tyłu po bokach dwa kolejne punkty. Z prawej jest to sklepik. Możecie tam kupić dedykowane skanery i wsadzając je do kółka wyposażenia, możecie z ich pomocą zdobywać punkty. Stanowisko po lewej to miejsce, w którym określacie, na jaką istotę będziecie polowali na misji. Każda takowa istota wymaga pewnej ilości unikalnych skanów. Pomniejsze, dzienne zlecenia może wam dawać osobiście sam Symaris. Jeśli rozpoczynając misję usłyszycie specjalną transmisję od Symarisa, oznaczać to będzie, że gdzieś w tej lokacji znajduje się cel syntezy. Wyjmując skaner, zobaczycie lewitujące kwadraciki, które będą przemieszczały się w jakimś konkretnym kierunku. Będzie to informowało, gdzie się udać, by znaleźć cel syntezy. Interesujący Was mobek zostanie oznaczony na mapie, jeśli już będziecie wystarczająco blisko. Wymagał on będzie zeskanowania kilku słabych punktów, aby go pochwycić. Dla ułatwienia możecie używać pułapek, które również są w sklepiku Symarisa. Każdy przechwycony mobek da wam pewną ilość punktów w zależności od swojego poziomu. Syndykat Symarisa nie ma żadnych rang, po prostu zdobywacie i wydajecie punkty. Ciekawostką jest, iż po wykonaniu zadań fabularnych, w których dostajecie np. części do Warframe'ów, będziecie mogli kupić te części jeszcze raz właśnie w sklepiku Symarisa. A co do lokacji, w jakiej szukać konkretnych mobków, w opisie tego filmu znajduje się link do bardzo obszernego poradnika na temat farmienia celów syntezy. Nie ma lepszego źródła informacji na ten temat, gorąco polecam. Czas na Gwiezdny Szlak. Kiedyś w Warframe'ie alarmy miały miejsce cały czas, natomiast teraz są raczej odświętne. Z alarmów można było zdobyć różne ciekawe rzeczy. Całość jednak była głównie losowa. Ten system został zastąpiony przez codzienne oraz cotygodniowe zadania Nory. Dostęp do listy zadań macie po kliknięciu specjalnego kafelka w prawym dolnym rogu ekranu po naciśnięciu klawisza Escape. Za każde zadanie dostaniecie pewną ilość punktów. Co 10 tysięcy zdobywacie nagrody za nowy poziom, a w ramach tych nagród będzie też się pojawiała waluta Nory. Za nią możecie kupić w jej sklepiku alternatywne hełmy do postaci, różnego rodzaju surowce, ulepszenia czy nawet części do Vaubana. Na każde zadanie możecie kliknąć prawym przyciskiem myszy, aby zobaczyć dokładniejszy opis albo jakieś podpowiedzi.
Dzienne zadania za 1000 punktów przepadają po 3 dniach, jednak jeśli nie wykonacie cotygodniowych zadań, to nie przepadają one na zawsze. Wykonajcie zadania z nowego tygodnia, a zaległe, zeszłotygodniowe będą po kolei wracały. Dzięki temu znów będziecie mieli szansę je wykonać. Każdy sezon Gwiezdnego Szlaku ma oddzielną walutę. Gdy pojawi się informacja o zakończeniu sezonu, koniecznie wydaj wszystkie uzbierane punkty. Jest jeszcze garnizon Kala, dostępny po zadaniu fabularnym Veilbreaker. Raz na tydzień w obozie Włóczęgi będziecie mogli rozegrać specjalną misję, w trakcie której możecie zaliczać poboczne aktywności. W ramach nagrody otrzymacie zapasy Chipera, a te służą do handlu z nim. Kalowy syndykat zwiększa się o jeden poziom wraz z wykonaniem jednego zadania w danym tygodniu. Tak więc maksymalny poziom osiągniecie po 5 tygodniach po rozegraniu 5 takich zadań. I na koniec kilka słów o operacyjnym syndykacie związanym z wydarzeniem Plaga z Gwiazd. Kiedy pojawia się ten event, to za wykonywanie misji dostajecie punkty, a z kolei je wymieniacie na dobra dostępne u Nakak. Syndykat ma 3 poziomy, dobicie trzeciego wymaga 6000 punktów, czyli osiągniecie go stosunkowo szybko. I to by było na tyle w tym materiale. Powodzenia z waszymi syndykatami. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy lub na jeden z moich streamów, link w opisie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!